Cześć ziomy, witam was w na Pylife'ie. Dzisiaj pojedziemy kupić mojego wymarzonego perenniala. Jadę bufkiem. Trochę rozwalonym, ale cóż poradzić na to. Zobaczymy, jak to pójdzie. Tepnęli mi auto, kurde. Ta home też tam stała. Ale nie wiem, nie będziecie widzieć poprzedniego odcinka. Ale tak, nagrywam zombie... Czy nie zombie nagrywam? Zapomniałem, Zombie Army Trilogii. I nie, nie chcę mi to nagrywać na dyski i przez to odpadły dwa odcinki. Tak to już by były na YouTubach. Co jest, kurde? Gdzie tak? Weźcie, jak to tak może lagować? <clears throat> Przy takiej karcie. Kupię sobie kurde za pięć tysięcy karty i ciul. Bufek jest szybki, sypki. Idziemy, kupimy tego przeklętego perenniala. Czego nim tak rzuca? Po prostu i powinien jechać. <clears throat> Gładko, gładko, że tak powiem. Mm. Jeszcze ten wiatrak pieprzony. A może tam właśnie naprawimy już bufka. A oczywiście tego perenniala chyba będę chciał kupić przynajmniej jakieś, żeby były tanie felgi albo <laughs> nie wiem, będę jak C J. <clears throat> Zwy-, zwykłych felg. Lepiej to już A H B kupić, kurde. A! No co? Jadę pod prąd. Aj. Dobra. Na prawej jest droga fluj. Kurde, tak stanął kutas w środku drogi. Przejedź. Mm, mm, jedziemy. Chyba, że mi się nagrywanie wyłącza po trzech minutach. Tylko miałem odcinek trzyminutowy.
<clears throat> Idziemy, zobaczymy do tego gościa. Szkoda, że usunąłem ten film, ale miałem nagranie, jak gościu dobijał do mnie. <clears throat> No, chodzi tak około dziesięć ka. Eee, tam. Dobra, to poszukam jakiejś lepszej ofy. dwa tysiące pięćset. Nie ma go. To są perki. Staniemy tutaj. A nie...
Dobra, idziemy. No kupimy tutaj ahaby, z tego co widziałem są. Kup pojazd pięćdziesiąt dwa dwa pięć pięć zero. Yy, Ja bym się śmiał, jakby mi sprzedał za dwieście pięćdziesiąt pięć. pięć <clears throat> na pięć. Okej. Chciałbym to Hihihi. Tak, ahaby. Chyba, no. Rozwalony dawał. Jejku, perek. <clears throat> Sam go rozwalę. Mm. Nie to. <clears throat> Światło standardowe, ale to wszystko w swoim czasie się stuninguje. Tak, jak to się jechało? <clears throat> Dobra, już wiem. Teraz w prawo. Bufkiem tak stanąłem. Jeszcze na stację bym podskoczył. To podjedziemy najwyżej. Tutaj jest stacja. Przeważnie na nią. Yy, nie, yy, u niej. Tutaj na stacji tankuję, bo innej chyba nie ma. <clears throat> Jadę do mojej bazy, <clears throat> czyli do mojego domu. Ja to nazywam bazą. <clears throat> Ale zwinne to zapyla z, ze sto dwadzieścia. <laughs> Oj kurde. I teraz prawo, gaz. Yy, tylko sła-, słabo się zbiera. <clears throat> Jak się stuninguje tam takie rzeczy niektóre. I to będzie cud malina. sto dwadzieścia. No cienko z tą prędkością, no ale... Ale założę się M K jeden, M K dwa. Myślę, selnę tylko tą Tahomę, selnę Tahomę. Oj, kurde. I właściwie to by tyle mi zostało.
Nie, gdzie ja pojechałem? Daj mi się pieprzy to. Te, znaczy tamtędy też by dojechał, ale no nie lubię. Nie umiem zbytnio dojechać. Dobra. Cicho, cicho, cicho. Ale słaby ten silniczek. O fuck. O kur... LOL? <laughs> Co to miało być? Ja sobie jadę pod prąd, a tu policja. O fuck. Dlaczego mnie nie gonią? Dziwne to jest. <laughs> O ja pitole. A tu był za chwilę pyk, pyk. Na bok zjeżdżać. I... Gumy tu nie pali. Gumy tu nie zetrze. To tak się jechało chyba. Dobrze. A właściwie to... Nie, tutaj od razu w prawo teraz skręcam, jest moja chata. Chata Nibisa bogata. To dupę, że tutaj mało aut się zmieści. Co? O kurde. Aj. Dobra. Kurde. Już mnie atakują w C O C. A, zapraszam do klanu Hajsownicy w Clash of Clans. Jeśli ktoś chce dojść, to pisać. Ja już mam tam siedem jeden level. Dobra, ziomy, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam, jeszcze muszę te dwa auta gonić. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, to cześć.